Babcia sobie może siąść.
Który? Ej, które chcesz? A i to?
Wow!
To twój misiu?
O, jest.
Poznałeś go? Ten ci pani dała, tak?
Boże, i takiego czuba mu ktoś zakręcił, a temu wrzuca czapkę.
Pani ci go dała, tak? A to...
Słonko?
Proszę. Przepraszam.
<laughs> Właśnie miałam to w talerzu. O, już nie ma więc.
Nie, nie widelczyka, ale lepiej nie, kochanie. Nie, nie, nie.
Mikuś, no.
Ja powinnam dać łyżeczki, widzisz, nie wpadłam na to.
A co to tylko Mikusiowi mają zabierać?
Zrób mu zdjęcie, zobacz, jak on wygląda.
Żeby, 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 żeby mu dali spokój, żeby, żeby się nie mówili, że nic nie robi. Nawet tam inaczej, tam, tam inaczej oni majstrem.
Czy ten twój mąż przyniesie pieluchę i przewinie dziecko?
Nie sądzę.
Tam.
Że on popatrz, co on ma.
Łazienka jest zajęta na
Aha.
Dwa miliony, dwa miliony
razie. W hokeju się to robi na Blanka mówiła, że pod chałupę go bierze.
No popatrz, ja idę no.
Ej.
Poza tym... Ale on je na razie, nie, ja mu nie będę przeszkadzał.
A babcia się załapie? A dasz babci troszeczkę, daj babci amciu, amciu.
Jak nabije, to da.
Witek, bo jej to pęknie za ten balon.